Witam w kolejnym odcinku z gry War Selection. Zagramy sobie pra- prawdopodobnie Turcją albo Niemcami. To jeszcze jest do zobaczenia. I tak, robię sobie magazyn tutaj. I tu drugi. Dobra, na razie wystarczy. Robimy na początku dwóch gości i buty. I tutaj już jeden kolega zrobi mi chatki. Tylko żeby gdzieś było troszkę więcej miejsca od razu na świątynię. Nigdzie tu widzę nie ma miejsca. Dobra. Rób gdzieś tu. Tak, żeby się też świątynia potem zmieściła. Dobra. Wy wychodźcie tutaj. Tu już jest woda. Pewnie tu też. A to dopiero zobaczymy za chwilę. Dobra. Efekt ścinania drzew na ustawieniach wysokich prawie jak w The Forest. Także... <laughs> Dobra, jak skończy to, to zobaczymy, czy zmieści się tu świątynia. Chociaż w sumie gdzie indziej nigdzie tutaj nie ma tak miejsca. Pewnie dalej idzie gdzieś woda. Zaraz to sprawdzimy. No dobra, tu by się zmieściło. Jeszcze wezmę z dwóch na jedzenie, a ciebie wyślę na razie tu. Ty mi zrobisz jeszcze tutaj. Dobra, tu też mamy wodę, tu nie przejdzie. To teraz w tę stronę. No, nie ma jedzenia. Czy mało jest. Dobra. Fajnie jakby tu była dalej woda. Oj. On nie zobaczył nas. No drugi. No ten już zobaczy, czy nie? No uda się nawet. Dobra, poczekaj chwilę.
Yy, dobra, robimy dalej. Jeden nie idzie tutaj. Was już myślę, ok, zbiera. Dobra, tu dalej domki. Jeden już za ten czas niech robi świątynię. No, trochę za blisko to zrobiłem, no ale... Dobra, idź tu. No to pójdziemy dalej, tylko tu jest tor przeszkód. No, zobaczył nas. Dobra, jak przeżyje, to tu go dam. No chyba nie przeżyje. Dobra, nie przeżył. Może spróbujemy którymś tutaj ładnie przejść. O ile jest to w ogóle możliwe. Bo był chyba jeden tu, drugi tu i trzeci gdzieś tu. Hmm. Hmm. No właśnie. To może tak. Dobra, może jakoś się uda. Kto tam jest atakowany? O Boże. No nic, trzeba będzie to zrobić tak, że troszkę go odciągniemy. Nawet chętnie idzie. No jeszcze chodź. No myślę. O, tu już jest przeciwnik? O, piękna mapa. Dobra, szybko. No tego to mi się nie spodziewał. On chyba nie wie jeszcze o mnie. O, ten już wrócił do tego. To jednak trzeba będzie to zagrać inaczej. Dobra, wszystkich co mamy. Jak zaraz będzie brakować jedzenia. Dobra, dajmy Azję szybko. No, oni mamuta. No to dobrze, paru ich zginie. Dobra. Chociaż ta wieżyczka na razie może nie. Może by go nawet tak mądrze zaatakował jakoś. Tylko że on, ten mamut przyjdzie tu. Trzeba mu drogę zablokować szybko. A może pójdzie tam. Dobra. To nie aż tylu, żeby nas nie widział. Tylko tu.
Dobra. Może na razie się powstrzymajmy, żeby było jedzenie. Dobra, poddał się, także <laughs> śmieszna gra, bo dalej nie mogli nas między sobą połączyć, no ale cóż. No, zabawna jaka przestrzeń i nawet byśmy o sobie nie wiedzieli pewnie, gdyby nie ten mamut. Także dzięki za oglądanie tej ciekawej gry. Zobaczmy, ile punktów dodało. Aż dziesięć. No nie za dużo.